Jest 10:00, jest punktualnie. Cześć. Zaczynamy. Tak, by the way, zawsze rano w czwartek, kiedy mam mieć moje pranie mózgu, ustawiam sobie budzik na jakąś wcześniejszą godzinę, bo myślę, że sobie wstanę, jakoś ładnie ułożę włosy, po czym dzwoni budzik i oczywiście ordynarnie go wyłączam i śpię dalej. Tak to wygląda w te czwartki ostatnie miesiąca. Ja się nazywam Karolina Kozłowska i razem z Natalią Gorczycą prowadzimy Księgowe Rewolucje, czyli uczymy, jak prowadzić biuro rachunkowe, aby mieć dużo kasy, dużo czasu i dużo luzu. I dzisiaj będzie i o kasie oczywiście, i o luzie, i w sumie też o czasie, więc będzie po prostu wszystko, wszystko razem. Ja jestem menadżerką małych firm, układam biznesy różne, aby się spinały finansowo, aby były dobrze zorganizowane, więc jeżeli potrzebujesz jakiejś konsultacji, chciałbyś coś przegadać ze mną w cztery oczy, no to zapraszam na naszą stronę księgowerewolucje.pl i tam można się do mnie umówić na konsultację. A dzisiaj temat bardzo mi bliski sercu, czyli trochę będzie o asertywności. Napisało do mnie parę osób z prośbą o ten temat już dawno temu. Zastanawiałam się długo, jak go ugryźć, ale ogólnie to jest kobyła i przecież nie musimy dzisiaj wszystkiego, wszystkiego omówić, ale nadarzyła się cudowna okazja, czyli KSEF. I tutaj można się naprawdę popisać ze swoją asertywnością, ale po kolei. Asertywność dla mnie to nie jest umiejętność mówienia nie, bo z tym się najczęściej spotykam. Umiejętność mówienia nie to jest bardzo wąski <laughs> temat. Asertywność jest nieco szersza dla mnie. To też nie chodzi o to, żeby być agresywnym, żeby się kłócić i rozpętywać gówno burzę, bo to też nie jest asertywność dla mnie. Dla mnie asertywność jest to taka postawa, gdzie bronię swoich granic, czyli swoich zasad, tego, co mam w głowie, co sobie ułożyłam, co sobie założyłam, co sobie zaplanowałam, więc bronię to, ale w taki sposób, aby nie szkodzić tej drugiej osobie, aby traktować ją z szacunkiem, aby jej nie niszczyć, aby po prostu nie być wrednym. Więc to jest dla mnie asertywność, tak? Czyli mam jakieś swoje zasady i elegancko, ładnie, z klasą, dyplomatycznie ich bronię.
W taki sposób, aby ta druga osoba, która ze mną rozmawia, no nie poczuła się po prostu jak jakieś straszne, no jakieś strasznie, no przynajmniej nie mam za bardzo na to też wpływu, jak ona się poczuje, ale takich słów używam, aby no nie być po prostu wredną zołzą, bo to też potrafię. <laughs> No i asertywność, słuchajcie, nieodłącznie dla mnie wiąże się z negocjacjami. Takie dwa pojęcia, asertywność, negocjacje, kobyły, ale dla mnie po prostu bycie asertywnym wiąże się z negocjacjami, ponieważ negocjuję non-stop, wszędzie i chcę wam powiedzieć, że wy też wszędzie negocjujecie i wszędzie ćwiczycie swoją asertywność, bo to nas otacza. Otacza to nas na przykład w Lidlu przy kasie, kiedy płacę 50 groszówkami za zakupy, bo mam ich po prostu cały wór i muszę się tego pozbyć, bo to jest ciężkie, żeby to nosić w portfelu. I nie chcę płacić kartą, chcę się pozbyć tej drobnicy, więc chcę zapłacić w kasie drobnymi rzeczami, drobnymi po prostu monetami i pani zaczyna ze mną negocjować, że dlaczego, że nie, że o Boże, że ona to wszystko musi liczyć. Ona ma taką taktykę negocjacyjną i zaczyna ze mną negocjować, zobaczcie, <laughs> w Lidlu przy kasie. No i ja ćwiczę moją asertywność wtedy, tak? Ona mnie straszy, ona różnych technik negocjacyjnych używa. Na przykład straszy mnie kierownikiem, że ona musi teraz zawezwać kierownika, bo ona nie wie, co ma zrobić z tą kupą tej miedzi tam wysypanej na ladę. Ona używa innych argumentów, które myśli, że zadziałają, na przykład presja środowiska. Niech pani zobaczy, tu się kolejka robi, tu wszyscy teraz patrzą, teraz oni muszą czekać przez panią, aż ja to wszystko policzę. Więc zobaczcie, pani w Lidlu, a jednak trzeba ćwiczyć asertywność nawet w Lidlu przy kasie. I co? I ćwiczymy. Ćwiczymy asertywność w domu, wszędzie w domu, na każdym kroku, na przykład z dzieckiem, które negocjuje ilość godzin przy komputerze. Moja córka jest po prostu już mistrzynią w negocjacjach w tym temacie. Więc negocjujemy z dziećmi albo przy rozdzielaniu zadań takich, wiecie, w domu do zrobienia, jakichś porządków i innych rzeczy. Negocjujemy z mężami, prawda? Oni też używają innych taktyk negocjacyjnych, na przykład taką częstą jest tak, kurde, nie, wiesz co, weź lepiej ty to zrób, bo ty to zrobisz lepiej, wiesz, ja ostatnio zrobiłem i to nie było tak, ale jak ty to zrobisz, to to będzie po prostu super, wiesz, ty jesteś w tym lepsza. To jest fantastyczna taktyka negocjacyjna, zobaczcie. I znowu asertywność, i znowu bronimy naszych zasad, naszych granic. Wymyśliłyśmy sobie, że nie, my nie pójdziemy na zakupy do Lidla, ale tutaj on po prostu mówi, że on przecież ostatnio kupił złą śmietanę, to ty jak pojedziesz, to kupisz lepszą, tak? No negocjacje trwają i asertywność tutaj, bronimy się. No oczywiście Bronimy się i ćwiczymy asertywność i negocjacje na co dzień w biurze z pracownikami, którzy mają do nas tylko szybkie, krótkie pytanko, więc nam przerywają w pracy naszej i nie możemy się skupić. <laughs> Te ćwiczenia robiłyśmy na naszych warsztatach i będziemy robić jeszcze na naszych warsztatach w Poznaniu 26 października, więc jak ktoś chce, to zapraszam, zapisy są na naszej stronie. Więc z pracownikami ćwiczymy asertywność i ćwiczymy negocjacje, no i oczywiście z klientami, tak? Z klientami też ćwiczymy naszą asertywność i nasze negocjacje. Co prawda kojarzą nam się głównie z pieniędzmi, o tym zresztą, że z klientami można negocjować inne rzeczy poza pieniędzmi. Mówiłyśmy 2 dni temu na naszym live'ie, jakie to są rzeczy, z którymi klientami negocjujemy. Mamy wpisane w naszej formatce powitalnej, którą klient otrzymuje. Tam są nasze granice, tam są nasze zasady, tak? Coś, czego będziemy asertywnie bronić, na przykład to, że nie jesteśmy pod telefonem i na każde zawołanie klienta, to wszystko jest tam w formatce, to są nasze zasady i to jest właśnie coś, te granice mityczne, które się broni przy asertywności. <laughs> Czyli nasze pomysły na nasz biznes i na wygląd naszej firmy. I tu też są negocjacje, prawda? Więc dla mnie asertywność i negocjacje to jest po prostu wszystko razem wymieszane i to się po prostu cały czas łączy. No i cudowną możliwością ćwiczenia asertywności jest i będzie KSEF. To jest po prostu gorący temat. Ja się już nie mogę doczekać. Ja uważam ogólnie, że KSEF to jest bardzo dobry pomysł. Cieszę się, że wchodzi. Jak się człowiek troszeczkę przyjrzy, to wcale to nie jest jakaś fizyka kwantowa, naprawdę. Natomiast dochodzą mnie różne takie, wiecie, czytam różne artykuły w internetach i na przykład czytam takie śmieszne rzeczy typu, że teraz biura rachunkowe będą miały więcej pracy. Albo na przykład, co było bardzo zabawne, że teraz się księgowe muszą po prostu nastawić na to, że trzeba będzie klientom pomagać, że po prostu to będzie rewolucja, że no teraz biura, o Boże, co te biedne biura od 1 lipca, o Boże, o Boże i najlepiej od dziś zaczynamy wdrażać KSEF, no bo przecież ja mam 200 klientów, no to ja nie zdążę im przed 1 lipca, pod koniec czerwca, po 25 czerwca wdrożyć KSEF, prawda? Nie zdążę. No więc już teraz powinnam się za to zabrać. No po prostu internet mnie otacza takimi bredniami, ponieważ uważam, że to są po prostu brednie. No bo tak, zastanówmy się i tu jakby nawiązuję do tytułu tego spotkania. Czy księgowa to nauczycielka? Czy to może są jednak jakieś inne zawody <laughs> rozgraniczone? Czy biuro rachunkowe, czy księgowa powinna i ma obowiązek uczyć klienta KSeF-u, albo wdrożyć KSeF, albo wytłumaczyć mu KSeF, albo pomóc mu tam w zakładaniu konta tam w tym KSeF-ie. Czy my mamy taki obowiązek jako biuro rachunkowe? I kurde, rękę dam sobie uciąć, że żadne z was w waszej własnej umowie nie ma wpisanego obowiązku wdrożenia KSeF u klienta. Ja zakładam, że nikt z was tego w umowie swojej własnej nie wpisał, ponieważ w umowie, prawda, patrzymy na nasze obowiązki, na nasze powinności wobec klienta. Umowa je reguluje bardzo tam czarno na białym, najczęściej w bardzo małych, krótkich punktach. <laughs> Ja nie sądzę, żeby tam było cokolwiek o KSeF. No chyba że ktoś z was wpisał, ale zakładam, że raczej nie. Więc zajrzyjmy do naszej umowy. Jak ktoś nie jest pewny, co to będzie od 1 lipca i jakie on ma obowiązki wobec klientów, jeśli chodzi o KSeF. Zajrzyj proszę do swojej umowy i przeczytaj, co tam napisałaś. Napisałeś. Pewnie lata temu. Przypomnij sobie swoje obowiązki i doszukaj się, zobacz, czy tam jest coś na temat KSeF. Bo jeżeli tam nie ma nic na temat KSeF, no to o co w ogóle chodzi? Jako biuro rachunkowe będziesz mieć obowiązek założenia swoje własne konto tam w KSeF-ie, no bo musisz faktury wystawiać, ale wszyscy przedsiębiorcy w Polsce będą to musieli zrobić, tak? I ty jesteś po prostu jednym z nich. Więc ja z takimi mieszanymi uczuciami, powiem to tak dyplomatycznie, czytam te wszystkie teksty pod tytułem ile ja jako właścicielka biura rachunkowego będę musiała zrobić, ponieważ wchodzi KSeF i jak po prostu ci moi biedni klienci, jak im trzeba będzie pomóc. <laughs> Chcę wam powiedzieć, że przedsiębiorcy mają obowiązek śledzenia zdarzeń gospodarczych, które zachodzą w Polsce, śledzenia różnych trendów ekonomicznych. Każdy przedsiębiorca ma obowiązek swoją branżę znać, a przynajmniej ją śledzić, a przynajmniej się chociaż trochę orientować, skoro działa w tej branży, chce działać w tej branży i chce mieć duże zyski.
Przedsiębiorcy muszą znać prawo. To, że zatrudniają księgową, wcale nie znaczy, że zwalnia się ich z obowiązku, nie wiem, śledzenia rynku i ich branży, i przepisów związanych z ich branżą. Czy ty informujesz swoich klientów budowlańców, że zmieniły się jakieś tam normy budowlane, zostały zaktualizowane i tam po prostu trzeba teraz po prostu inaczej, nie wiem, jakiś tam beton lać albo coś? Czy ty to robisz? Ponieważ masz klienta budowlańca, tak, na ryczałcie, a może jak się zmienia kodeks ruchu drogowego, tak, prawo drogowe, a ty masz firmy transportowe, to ty im mówisz, słuchajcie, wprowadzili nowy znak, który oznacza to i to, więc jak zobaczycie, wy kierowcy biedni tam, to zastosujcie się do tego nowego znaku, tak, bo tam już są nowe przepisy, się zmieniły, tak? Robicie to jako księgowe? Czy uważacie, że jak klient zatrudnia pracownika, swojego pierwszego w życiu pracownika, to on nie powinien znać kodeksu pracy? Nie powinien znać jakichś przepisów BHP? Może się oczywiście klient wspomóc za pieniądze tą wiedzą gdzieś u kogoś, u jakiegoś BHP-owca. Ale wy uważacie, że jak ktoś kogoś zatrudnia na etacie, to on nie powinien znać przepisów prawa pracy w ogóle. Bo ma księgową? No ja tak nie uważam. Co więcej, miałyśmy rozprawę w sądzie wiele lat temu i sędzia powiedziała naszej klientce, że ona jest przedsiębiorcą i ona ma obowiązek jako przedsiębiorca śledzić różne nowinki na rynku, na przykład wysokość minimalnego wynagrodzenia i ma obowiązek to znać, ponieważ z tym się wiążą różne dla niej obowiązki informacyjne i inne rzeczy. I to, że ona zatrudnia księgową, kancelarię doradcy podatkowego w naszym przypadku, to nie zwalnia jej to ze śledzenia przepisów różnych, które wchodzą w życie. Więc to, że nie znała minimalnego wynagrodzenia, bo księgowa jej tego nie nauczyła i nie poinformowała, że od stycznia wynagrodzenie będzie wynosiło tyle i tyle, a w związku z tym ona wtedy jakieś decyzje podjęła i o czymś nie powiedziała, coś innego zrobiła, co miało wpływ po prostu, no to sorry. Więc chcę wam powiedzieć, że przedsiębiorcy też, mimo że zatrudniają BHP-owca, prawnika, księgową, i innych specjalistów wokół siebie, powinni znać przepisy, powinni się przynajmniej orientować. Ja nie mówię o jakichś szczegółach tam coś, ale przynajmniej powinni wiedzieć, że umowę o pracę wypowiada się za wypowiedzeniem, tak? No to są rzeczy podstawowe i przedsiębiorcy po prostu mają obowiązek to znać. Więc nie bierzmy na siebie odpowiedzialności za to, że wasi klienci nie wiedzą, co to KSeF i oni sobie na pewno nie poradzą i w ogóle o Boże, o Boże. A jeżeli chcecie na siebie to wziąć, bo przecież uczenie klientów, tworzenie im ulotek informacyjnych, jakichś newsletterów, co wy tam jeszcze? Jakieś takie instrukcje, tak? Instrukcje. Tworzenie tego wszystkiego dla klientów nie jest złe, nie jest złe, ale wymaga czasu, waszego czasu i waszych pieniędzy, ponieważ wy się przecież szkolicie na temat KSeF-u, prawda? Wy będziecie teraz inwestować nie tylko pieniądze, ale też swój czas, a czas to pieniądz, więc pieniądze i pieniądze inwestujecie w KSeF, więc no niech to się w jakiś sposób wam chociaż zwróci, chociaż częściowo. Skoro inwestujecie w swoją wiedzę, no to wdrażanie KSeF u klienta, jeżeli nie macie tego w umowie jako wasz obowiązek, może być usługą dodatkowo płatną. Po prostu, jak każda inna usługa, jak zrobienie GUS-u, czy tam intrastatu, tak? Czy innego jakiegoś tam druku. Jeżeli klienci nie chcą zainwestować swoich pieniędzy i swojego czasu w nauczenie się KSeF-u, to mogą to zlecić księgowej, ale chcę was właśnie uczulić, że jest to po prostu usługa zapewne waszą umową, więc może być wyceniona i powinna być wyceniona i to jest okej, że wy to wyceniacie. Ponieważ jak się daje korepetycję z czegokolwiek, a wy będziecie dawać korepetycję z KSeF-u na przykład, to jest to płatne, tak? Jak chcecie korki z angielskiego, z matmy, z fizyki, z czego tam, no to płacicie za to. No to korepetycje z księgowości albo korepetycje z KSeF-u to jest to samo, to jest po prostu inny przedmiot tylko. Ale zasada jest ta sama. Jeżeli chcecie być szkoleniowcem waszego klienta, no to weźcie za wasze szkolenie pieniądze. Jeżeli chcecie mu to wdrażać, chcecie być wdrożeniowcem, to weźcie za to pieniądze. Wdrożeniowcy, informatycy, jak chcecie, nie wiem, ustawić sobie schematy w Optimie i nie chcecie robić tego samemu, tylko chcecie za to po prostu, żeby ktoś przyszedł do was i wam to poustawiał, żeby się wszystko automatycznie księgowało, no to musicie za to grubą kasę zapłacić, tak? Więc dlaczego, powiedzcie mi, dlaczego jest przekonanie takie panuje w środowisku, że to ma być usługa darmowa? Albo przynajmniej takie do mnie dochodzą różne artykuły, że ja powinnam, że ja muszę się teraz przygotować, bo Boże, 1 lipca to jest masakra, co to będzie. W ogóle się tym nie przejmuję 1 lipca. Ja z moim ksefem, moim kontem zdążę i zakładam, że moi klienci też, a jak będą potrzebowali płatnej pomocy, to ja im to oczywiście dostarczę. Dlaczego nie? Mogę spieniężyć moją nowo, świeżo nabytą wiedzę, jak wdrożyć KSEF w firmie. Oczywiście wiem, że są biura, które chcą to robić w cenie, czyli będą pomagać klientom, będą świadczyć takie dla mnie usługi deluxe, takie właśnie opiekuńcze, no to to już jest usługa luksusowa, słuchajcie, luksusowa, za luksus też się płaci. Branża luksusowa ma swoje stawki i swoje ceny. Jeżeli coś chcecie robić w cenie, no to wiecie, że w cenie to nie znaczy za darmo, że w cenie, no to zróbcie, wycencie to i wrzućcie w tą cenę, jak sama nazwa wskazuje, w cenie. W cenie abonamentu, rozumiem. Będziecie wdrażać KSEF. No to dla mnie jest oczywistością, że ten abonament musi trochę wzrosnąć, żeby to było w cenie, bo teraz w dzisiejszej cenie to się tamtego nie ma, to się nie mieści. <laughs> Więc jak chcę robić coś w cenie, to podnoszę abonament wcześniej i wtedy mam to w cenie, tak? <laughs> Chcę Was właśnie uczulić na taką obsługę deluxe, bo robienie tych wszystkich instrukcji dla klientów, uczenie ich, wdrażanie im nie jest niczym złym. To jest po prostu żyła złota. To jest po prostu, to są pieniądze leżące na ziemi. I chcę Wam to tutaj uświadomić, że tak jest. I wracając do asertywności i KSEF-u, tak? Nie będziemy mogły być asertywne, jeżeli nie w swojej własnej głowie nie ułożymy naszych zasad związanych z KSEF-em. Jeżeli mamy taką zasadę, taką sobie podejmiemy, przemyślimy i zdecydujemy, że wdrażamy wszystkim KSEF albo nie wdrażamy nikomu KSEF, tylko wysyłamy instrukcję do klienta, jak to zrobić, no to to już jest ta nasza granica. To jest ta zasada, której będziemy później asertywnie bronić, mam nadzieję. I będziemy ćwiczyć tą asertywność na KSEF-ie. Doskonała, doskonała okazja, żeby przyćwiczyć i żeby swoje zasady, które ustalimy, ale uwaga, musimy je mieć, tak, wcześniej. Sami musimy wiedzieć, czego chcemy, żeby później umieć to bronić.
Wtedy po prostu ćwiczymy asertywność i asertywność na KSeF-ie, co nas czeka. Myślę, że jeszcze nie w tym roku, w przyszłym roku i myślę, że dopiero po pitach rocznych zacznie się temat tak naprawdę. Chcę powiedzieć, że zdążymy, że na pewno zdążymy, że klienci wasi zdążą i zastanówcie się, czy chcecie to robić za darmo, czy chcecie mieć to w cenie, czy chcecie po prostu dodatkową pozycję na fakturze jako pomoc przy wdrożeniu, przy założeniu konta, co jest banalne, i przy pokazaniu, jak się wystawia fakturę w KSeF-ie, to też jest banalne i wygląda jak każdy inny program, tak? Więc nie bójmy się KSeF-u, nie bójmy się zarabiać na KSeF-ie, nie bójmy się być asertywnym, tylko ustalmy sobie te nasze granice i te nasze zasady. I to chciałam Wam dzisiaj przekazać z asertywności, ćwiczenia. I ćwiczcie, ćwiczmy, ćwiczmy, bo nas to po prostu codziennie otacza. Ja Wam bardzo dziękuję i jak macie jakieś pomysły inne na tematy asertywne, o, już mi się jeden w głowie urodził w międzyczasie, więc zapraszam Was za 2 miesiące, bo za miesiąc, ostatni czwartek, będziemy w Poznaniu z Natalią na warsztatach, a za 2 miesiące pod koniec listopada coś na pewno ciekawego Wam też opowiem i znowu Wam pokażę możliwości, gdzie tutaj można zarabiać kasę, prowadząc biuro rachunkowe, bo tego w końcu uczymy, tak? Jak prowadzić kasę, żeby mieć, jak prowadzić biuro, żeby mieć kasę. <laughs> Między innymi. Dziękuję i do zobaczenia.